Cześć i czołem, pozdrawiam z północnej Norwegii. Jestem już za kołem podbiegunowym na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo znak, e, oznajmiający przekroczenie koła podbiegunowego jest na trasie E sześć, natomiast ja jestem na drodze numer siedemnaście. Mm, Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, e, jestem przekonany, że już to koło podbiegunowe jest za mną. Jest bardzo ciepło, jest bardzo przyjemnie. Chciałem Wam tylko przypomnieć, że jadę, bo zbieram środki na rehabilitację Doroty Aranin z Jelcza-Laskowic, e, która tych, tej rehabilitacji potrzebuje. Walczymy też tutaj o turnusy nie tylko rehabilitacyjne, ale i o logopedię, która jest jej bardzo potrzebna. E, jeżeli obserwujesz ten kanał, podobają Ci się zdjęcia oraz filmiki, które zamieszczam, to chcę, żebyś wiedział, że to wszystko, co robię, robię charytatywnie. E, natomiast Ty możesz ode mnie dostać fantastyczne widoki, możesz ode mnie dostać inspirację, możesz ode mnie dostać dawkę motywacji, możesz też ode mnie dostać, e, fantastyczne lokalizacje miejsc, w których się znajduję. Jedyna rzecz, wpłać pieniądze, na się pomaga.